Niezwykłym aspektem w budowaniu zdrowej sylwetki jest dążenie do symetrii pracy mięśniowej. Jeśli dany mięsień, dana grupa mięśniowa jest za słaba, to inne będą to kompensować, pracując mocniej. Najczęściej tak się dzieje właśnie z pośladkami, co wpływa na pojawienie się licznych kontuzji, szczególnie w sąsiednich stawach. Dziś o roli pośladkach w walce z kontuzjami. Tutaj macie mail do współpracy ze mną oraz kod KFD. Dlaczego pośladki są tak ważne w prewencji? Ponieważ ich słabość ma wpływ na przeciążenie innych stawów, co często prowadzi do kontuzji. Proste przykłady, gdy doprowadzisz do asymetrii na linii tylnej grupy ud a pośladkami, wtedy może to zaburzyć wyprost biodra. Wtedy tylna grupa ud naciska na kość udową, co może spowodować, że kość udowa zostanie wypchnięta do przodu wewnątrz panewki. Może doprowadzić do bólu z przodu biodra. Natomiast gdy za mocno pracujesz kolanami podczas skoków, bo pośladki masz za słabe, może doprowadzić do kontuzji kolan. A jak to wygląda w przypadku poszczególnych stawów? Kolana. Pośladki stabilizują kolana podczas biegu, lądowania, nie będą zbiegać się do środka. Biodra i plecy. Pośladki prostują biodro. Gdy są za słabe, to plecy przejmują rolę w tym ruchu. Prostowniki grzbietu będą robić to na pewno nieudolnie, co może doprowadzić do problemów z plecami. Stąd odpowiedni trening pośladków może nas uchronić przed licznymi kontuzjami, stąd bardzo ważny jest odpowiedni dobór ćwiczeń, jak i ich prawidłowe wykonywanie. To może też wpłynąć na postawę ciała. A jak to wygląda w przypadku roli pośladków w leczeniu poszczególnych kontuzji? Ból rzepkowo-udowy. Oczywiście pochodzenie bólu może mieć różne przesłanki, natomiast w przypadku leczenia tego problemu ćwiczenie bioder, które prowadzi do wzmocnienia pośladków, może przyspieszyć procesy naprawy tego problemu. Koślawienie kolan. Rola pośladka w przypadku naprawy tego problemu jest istotna, bo jest rotatorem zewnętrznym i też odwodzicielem. Koślawienie kolan jest często powiązane ze słabą aktywnością pośladkowego wielkiego, stąd ten mięsień odgrywa ogromną rolę w przeciwdziałaniu tego podczas skoków czy treningu siłowego. Dają lepszą kontrolę, stabilność, zmniejszając ryzyko uszkodzenia ACL. Stabilność bioder. Pośladki są ważnym stabilizatorem stawu biodrowego. Co najlepsze, anatomia bioder jest tu bardzo istotna, ponieważ niektóre osoby będą bardziej obciążone ryzykiem wystąpienia bólu z przodu bioder, często odczuwając ból podczas np. przysiadów. Pośladki ciągną biodro w tył podczas wyprostu, robiąc miejsce dla przodu głowy kości udowej, żeby mógł on wejść do panewki stawu. Dzięki temu nacisk na przód panewki jest mniejszy.
Pochodzi z równowagi pracy sił pośladka brzucha oraz prostownika grzbietu zginaczy. Dlatego, aby zachować równowagę tych sił, pośladki nie mogą być za słabe, a często właśnie są. Praca pośladków w tyłopochyleniu może zapobiec nadmiernemu wyprostowi w odcinku lędźwiowym, co może zmniejszyć prawdopodobieństwo pojawienia się bólu. Stabilność stawu krzyżowo-biodrowego. Pośladki chronią przed niepotrzebnymi ruchami w tym stawie. Pośladki pomagają w stabilności stawu krzyżowo-biodrowego. Bóle pleców wynikają często z problemów w obrębie tego stawu, szczególnie z niestabilności, stąd w niektórych przypadkach wzmocnienie pośladków może tę stabilność poprawić, a wraz z tym zmniejszyć dolegliwości bólowe. To dzisiaj wszystko i łapy nie ma.